Wywiń się nowotworom. Ruszaj się każdego dnia.
Zgaś chorobę w zalążku. Badaj się regularnie.
Recepta na zdrowie. Zalecam Onkobieg.
Pamiętaj, dbaj o siebie w każdym wieku.
Melduję gotowość żołnierzy Wojska Polskiego do udziału w Onkobiegu.
Wejdź na w w w kropka onkobieg kropka p l i zapisz się. trzynastego września pokonaj dowolny dystans w ciągu jednej godziny. Twój ruch.
W Onkobiegu
Pomagasz
pacjentom.
Jednocześnie
dbasz
o własne zdrowie.